Grupa uczniów z tarnobrzeskiego Hetmana, to jest pierwsze społeczne liceum ogólnokształcące w Tarnobrzegu, realizuje projekt społeczny PoznajMYTarnobrzeg w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. W grupie realizatorów projektu są Amelia Ciba, Julia Długosiewicz, Grzegorz Rawski i Kacper Janczy. Grzegorz Rawski i Kacper Janczy są ze mną w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cel, jaki przyświeca temu projektowi, to jest najogólniej rzecz biorąc wyciągnięcie młodzieży z domów.
Dokładnie tak. Nasz projekt skupia się na tym, aby pozwolić młodzieży po prostu wyjść z domu. Po czasie kwarantanny, jakby nie patrzeć, czyli całkowitego zamknięcia na świat zewnętrzny, młodzież powinna skorzystać z możliwości wyjścia na zewnątrz i poznania na nowo całego swojego otoczenia wraz z naszym projektem.
Na czym polega ten projekt?
No, zachęcamy tarnobrzeską młodzież do wyjścia z domów, a wiadomo, że siedzimy przed ekranami i stwierdziliśmy, że zachęcimy ich do wyjścia z domów poprzez geocaching. To jest taka gra terenowa, w której ukryte są skrytki na całym świecie i zachęcamy ich do poszukiwania właśnie takich skrytek.
Młodzi ludzie, nie tylko młodzi, tak naprawdę każdy wciąż może dołączyć do zabawy, muszą sprostać pewnym wyzwaniom, a dowiedzieć się o nich można z mediów społecznościowych.
Tak, o naszym projekcie można się dowiedzieć z naszych mediów społecznościowych, na które zapraszamy. Z naszej strony internetowej i w Tarnobrzegu są również umieszczone plakaty, rozdajemy ulotki, naklejki, więc jeżeli by ktoś widział, no to zachęcamy do zapoznania się z nimi i nie patrzenia na drobny błąd, który się w nich znalazł.
Gdybyście mieli zachęcić teraz naszych słuchaczy do tego, żeby podjęli wyzwanie, to proszę opowiedzcie, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tej zabawie, czym trzeba się wykazać.
Tak, na początku trzeba się zarejestrować w aplikacji lub na stronie geocaching kropka com i warto się zapoznać z regulaminem, żeby nie było później jakichś nieścisłości. Następnie odnajdujemy sobie na mapie jedną ze skrytek i tam znajdujemy jej opis, znajdujemy jej wskazówki. Gdy wybierzemy daną skrytkę, udajemy się w dane miejsce i szukamy jej, bo jest to dany przedmiot, na przykład pudełko, na przykład może to być nietoperz. Wiadomo, nie jest to żywe zwierzę, ale może to być naprawdę wszystko. Skrytki się znajdują w powietrzu, na ziemi, w drzewach, w budynkach i tak dalej. Gdy znajdziemy daną skrytkę, w środku znajduje się dziennik zdarzeń, do którego się wpisujemy. Wpisujemy swoją nazwę użytkownika i datę odnalezienia i logujemy takie odnalezienie w aplikacji. No i jak znajdziemy, to mogą być tam również przedmioty w danej skrytce. Możemy coś zabrać, możemy też coś wziąć. Jeżeli coś zabieramy, to jest taka zasada, że wypada zostawić coś o podobnej wartości. No i mogą być też różne przedmioty podróżne, które mają za zadanie przemieszczać się pomiędzy skrytkami. Gdy już wpiszemy się do danego dziennika zdarzeń i gdy zalogujemy się w aplikacji, odkładamy skrytkę na to samo miejsce, w którym ją znaleźliśmy, żeby inni mogli też sobie ją odnaleźć. To wszystko dzieje się na całym świecie praktycznie. W Tarnobrzegu jest kilka skrytek na ten moment. My planujemy kolejne ukryć. Na ten moment nie mogę zdradzić ile, ale mogę zdradzić, że będzie to w niedalekiej przyszłości. A na przykład w Warszawie, która jest dużo większym miastem od Tarnobrzega, te skrytki już liczymy w tysiącach.
Żeby je wszystkie odnaleźć, to mniej więcej ile trzeba kilometrów pokonać? To jest mierzalne w jakiś sposób?
To zależy od każdego człowieka. Można znaleźć bardziej wydajne trasy do skrytek, ale można też przy nich siedzieć trzy godziny i niczego nie znaleźć. Tutaj liczy się spryt, spostrzegawczość i wola po prostu szukania i zabawy.
Przeprowadziliście ankietę, która pokazała, że poszukiwanie skarbów nie jest jeszcze bardzo popularne. Czy wiecie, z jakim odzewem do tej pory spotkał się projekt, z którym wy wystartowaliście?
No na ten moment osiągnęliśmy zasięg około osiemnastu tysięcy mieszkańców, zarówno poprzez nasze media społecznościowe, jak i stronę internetową i wszystkie wydruki, które umieściliśmy, więc tak liczymy mniej więcej, że to jest osiemnaście tysięcy osób. Dla przykładu nasz najpopularniejszy post w mediach społecznościowych osiągnął zasięg ponad sześciu tysięcy osób, więc to jest sześć tysięcy unikalnych użytkowników, z czego się bardzo cieszymy, bo wiemy, że nasza idea się szerzy po całym Tarnobrzegu.
Może parę słów o partnerach, bo o nich też zabiegaliście i udało się wam ich pozyskać.
Staraliśmy się uzyskać jak największą ilość partnerów, bo wiadomo, im jest nas więcej, tym większa możliwość szerzenia naszej idei. Partnerzy są zarówno z Tarnobrzega, jak i na przykład z Mińska Mazowieckiego, jak i z Wrocławia. Są to też osoby prywatne, które same szukały skrytek w swojej młodości i dzisiaj aktualnie nas wspierają.
Czy można powiedzieć, że ta zabawa ma swoich pasjonatów?
Niektórzy ludzie naprawdę chcą jej poświęcić życie. Mogą na przykład jeździć po różnych innych miastach, a nawet po innych krajach, żeby odnaleźć wszystkie zapisane na przykład na ich trasie skrytki, więc niektórzy faktycznie poświęcają się jej całkowicie.
Czy ktoś z waszej czwórki, mówię o y, inicjatorach i realizatorach tego projektu, jest pasjonatem tej zabawy? Jak wpadliście na, na ten pomysł?
Czy jesteśmy pasjonatami, to ciężko na to odpowiedzieć. Bo z jednej strony, na przykład dla przykładu dam siebie, szukałem skrytek nie tylko w Tarnobrzegu, no ale z drugiej strony nie znalazłem skrytek na przykład w Stanach Zjednoczonych, jak najwięksi poszukiwaczy z Polski. A projekt tworzymy dlatego, żeby też pokazać młodym ludziom, że nie tylko się siedzi w domu, nie tylko się wychodzi na miasto ze znajomymi, ale można też na przykład samemu sobie znaleźć ciekawe zajęcie do roboty.
Patronat honorowy nad zabawą objął prezydent Tarnobrzega Dariusz Bożek, który również podarował skarby.
Tak, te skarby podarował nam pan prezydent i one będą dla osób, które odnajdą jako pierwsze nasze skrytki. Tylko że to są duże skarby, więc nie będziemy ukrywać, że nie schowamy ich w skrytkach, a damy instrukcję tym pierwszym osobom, co zrobić, aby je od nas dostać.
Co to jest? Jeszcze chciałabym, żebyście na koniec wyjaśnili słuchaczom Olimpiada Zwolnieni z Teorii.
Olimpiada Zwolnieni z Teorii to jest olimpiada, w której realizowane są projekty społeczne. To nie jest zwykła olimpiada, jak na przykład pisanie olimpiady z W O S u, z chemii, z historii, tylko tutaj wykazujemy się prawdziwymi umiejętnościami i wszyscy, którzy zrealizują swój projekt społeczny, są finalistami, a spośród finalistów wybiera się laureatów.
Szczegółowe informacje na temat projektu można znaleźć na stronie internetowej PoznajMYTarnobrzeg. Macie teraz możliwość za naszym pośrednictwem zachęcić słuchaczy do tego, żeby dołączyli do zabawy.
Drodzy słuchacze, zachęcamy Was bardzo serdecznie do wzięcia udziału w naszej zabawie. Dzięki nam możecie pobawić się dobrze, możecie wzmocnić relacje nawet z rodziną, aby razem pójść i poszukać naszych skarbów.
Ja od siebie dodam, że zapraszamy do szukania całymi rodzinami, całymi grupami znajomych. Im jest nas więcej, tym lepiej, bo szybciej odnajdziemy skarby i zabawa jest też większa.
Grzegorz Rawski i Kacper Janczy, realizatorzy projektu PoznajMYTarnobrzeg w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii, byli Państwa i moimi gośćmi. Ja tylko dodam, że oprócz moich gości w projekt zaangażowane są Amelia Ciba i Julia Długosiewicz. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.